Cześć, witajcie w dzisiejszym odcineczku. Poczekajcie, poczekajcie, bo tutaj światełko mi tak słabo świeci. Muszę zrobić lepiej, jak to się mówi. O, lepiej. W dzisiejszym odcineczku porozmawiamy o multitoolu. O multitoolu od Ryobi. Jest to najnowszy model z serii HP i powiem Wam szczerze, że bardzo fajny sprzęcior z tego multitoola. Szczerze mówiąc, jeszcze jakieś 2-3 lata temu bardzo sporadycznie używałem multitooli, ale odkąd zacząłem ich używać na co dzień, się przyzwyczaiłem, to powiem Wam szczerze, że to są naprawdę bardzo użyteczne narzędka. Narzędka, naprawdę robią robotę. Ten model jest bardzo fajny, mam takie dwa. Jeden mam na robocie, używam na co dzień, a ten sobie po prostu jest w warsztacie, bo też nieraz jak majsterkuję, to po prostu, żebym za każdym razem nie woził, nie przywoził, zapominał, to po prostu mam dwa i tutaj też w warsztacie sobie po prostu przy warunkach domowych DIY używam. Model bardzo fajny, niewielka waga, ponieważ naprawdę on jest bardzo lekki i chyba jest jeden z najlżejszych multitooli, jakie posiadam. Bo mam Hikoki, mam Worxa i tam innych producentów, ale mi się wydaje, że ten jest najlżejszy i to się naprawdę ceni. Waga, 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 waga nie działa. <laughs> Waga nie działa. <laughs> Znowu. Waga nie działa. Ale jajca. O! Działa. 914 gram. Z uchwytem. Uchwytem. 914 gramów z uchwytem. Więc to jest naprawdę niedużo i osobiście uważam, że bardzo fajnie tym sprzętem się pracuje po prostu podczas po prostu użytkowania, co nie? Parametry techniczne. Na przebitkach pewnie zobaczycie, jak tym sprzętem fajnie się działa, coś tam poszlifujemy, bo on ma takie fajne nasadki na papier, na rzepa, do wcinania, do obcinania drewna i tak dalej, i tak dalej, więc na przebitkach na pewno zobaczycie. A jeżeli chodzi o parametry techniczne, to sprawdzimy sobie na stronie producenta. Pamiętajcie, że na fajne promocje są na stronie producenta, więc zapraszam na stronę, czasami można fajne rzeczy wyrwać. Multitool Ryobi HP. Szukamy. Jest. Jest. I już patrzymy. Akceptuj.
I tu już mamy narzędzie wielofunkcyjne. Jest to model, sprawdźmy, czy się zgadza, RMT18X. Bezszczotkowe narzędzie do materiałów takich jak metal, plastik, drewno, kompozyt, szlifowanie i wiele, wiele innych. Czyli wszystko w zależności od końcówek, a końcówek mamy naprawdę do groma. Mamy takie, mamy takie, mamy takie, mamy takie. I tutaj mamy również, tak jak mówiłem, mocowania na rzepa na przykład, co nie? Bez żadnego problemu. Czy takie, czy takie i takie i takie. Jest tego naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Mamy tutaj silnik bezszczotkowy, i który zapewnia prędkość od 10 tysięcy do 20 tysięcy obrotów na minutę. Kąt oscylacji do 3,8 stopnia. 3,8 stopnia. Bardzo niski poziom wibracji i hałasu. Tutaj muszę przyznać, że naprawdę gdy mamy ustawione na najwyższych obrotach, to ja nie czuję w rękach tej maszyny w porównaniu co kiedyś miałem takie inne, że jak się wzięło na maksa, to kurde o tak co ręko się telepało, co nie? Bez żadnego problemu. Więc tutaj naprawdę jest ok. Co dzięki czemu nie odczuwamy zmęczenia podczas długiej pracy, co nie? Ustawienie 6 prędkości pozwala użytkownikom dostosować prędkość roboczą do wykonania danego zadania. Czyli mamy prędkość obrotową, bardzo fajnie, bo ona jest od góry, w niczym nie przeszkadza i ona jest tak fajnie schowana, że nawet przypadkowo po prostu po tą regulację po prostu nie zaczepiamy, co nie? Rękawicami czy tam palcami. I mamy oczywiście pokrętło, więc spoko. Beznarzędziowa wymiana akcesoriów. I tutaj bardzo fajny temat, bo jeszcze u niektórych producentów jest kluczyk w zestawie, gdzie trzeba odkręcać, kombinować. Tutaj mamy dźwigienkę. Naciskamy nią, automatycznie tutaj nam się podnosi do góry. Zobaczcie, widać to. Pyk. Możemy to wyciągnąć. To jest taki bolec zaciskowy. I zarzucamy akcesorium. I co wam powiem, mamy dwa magnesy. Mamy dwa magnesy, co jest bardzo fajny temat. Dzięki temu, jak sobie zamontujemy, to się nam trzyma. I to już nam nie wylata. Wkładamy sobie, pyk, dociskamy, zaciskamy od góry i jest, co nie? Ale bardzo fajna opcja, bo ja na przykład jak chcemy sobie zmienić kąt, to Nawet jak wyciągamy śrubkę, zobaczcie, to nam nie wyleci, co nie? Bo trzyma się na dwóch magnesach. Zmieniamy sobie kąt. Oczywiście tutaj mamy zębole i przekręcamy sobie na kącie, co nie? Przekręcamy sobie na kącie bez żadnego problemu. Z tym magnesem naprawdę bardzo fajnie to współgra. Więc możemy od boku, do góry nogami, w którą stronę, w prawo, w lewo, w drzewo. Mega, naprawdę mega fajne rozwiązanie. Co mamy jeszcze? Mamy wbudowane światło LED od przodu. Duże światło LED, zobaczcie. Duża dioda. I po zapaleniu naprawdę daje sporo światła. Zobaczcie. Czyli miejsce pracy bez żadnego problemu obświetla. Więc naprawdę spoko. I oczywiście ono się po chwili wyłącza. Widzicie, jak mamy taką opcję, że jak mamy bateryjkę założoną, to możemy nawet tą maszynę postawić. Więc też jest fajnie, nie musimy jej kłaść, bo na przykład nam się kolebocze. Możemy ją postawić bez żadnego problemu i również to działa. Jak to pracuje? Posłuchajcie sobie. Oczywiście mamy jeszcze tutaj blokadę. To też jest bardzo fajna, fajna sprawa, ponieważ jak widzicie, mamy taki włącznik spustowy, co nie? Ja wezmę tutaj na najniższe obroty, na 0. Zobaczcie, jak na 0 to nawet nie chodzi maszyna. Dopiero po przełączeniu na 1 maszyna nam zaczyna działać. I mamy blokadę spustu, patrzcie. Voila. Więc w tym momencie możemy sobie zablokować i pracować bez żadnego problemu, szlifować. Nie musimy cały czas trzymać ręki na tak zwanym pulsie, co nie? Więc bardzo fajna sprawa, nie męczy się ręka, nie męczą się paluchy. Jak widzicie, bardzo fajnie, cichutko chodzi i powiem Wam, że regulacja również jest bardzo płynna. Zobaczcie. Działa, działa i naprawdę bardzo fajnie to działa. Więc tak to wygląda. Tyle w temacie, jeżeli chodzi o multitoola. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie komentarz, łapeczkę w górę i dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy używacie multitoola, czy nadal nie możecie się przyzwyczaić lub przestawić na to narzędzie. Tak jak ja kiedyś byłem dziwnie nastawiony, Nie do końca wierzyłem, że to po prostu daje radę, a teraz szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie nie mieć takiego narzędzia w swoim asortymencie. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć! Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pozdro.